Dzień dobry, witam Państwa, Irek Staszczyk w niepoprawnie politycznej rozmowie na portalu radomsko24.pl. Witam dzisiaj Państwa i mojego gościa, jest nim Aleksander Broszkowski, naczelnik utrzymania dróg w powiecie radomszczańskim. Witam serdecznie.
Dobry wieczór, dobry wieczór Państwu.
Dziękuję za przybycie, za przyjęcie zaproszenia. Panie naczelniku, budżet na 2022 rok to jest lepszy czy gorszy, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe w porównaniu z 2021?
Porównując go do tego samego okresu, czyli do stycznia 2021, myślę, że jest bardzo porównywalny i bardzo skromny zarazem.
No bo tak, 5,6 miliona złotych na inwestycje w 2022 roku, bo tak twierdzi Beata Pokora, chociaż zaznacza, że to są pieniądze na inwestycje rozpoczęte w 2021 jeszcze na dokończenie tej inwestycji, że budżet jest tak skonstruowany, że będą środki jakieś wolne, które z pewnością ten budżet podniosą, jeżeli chodzi o pieniądze na inwestycje. Natomiast ja zastanawiam się, bo biorąc pod uwagę inwestycje w gminach, to prawie w każdej gminie pieniądze na inwestycje w 2022 roku są większe niż w powiecie radomszczańskim. To osobiście, nie znam się na ekonomii, budzi mój niepokój.
Dokładnie tak jest, panie redaktorze. To nie jest sytuacja od dnia dzisiejszego, od tego roku kalendarzowego. Tak zawsze od kilku ostatnich lat jest, że gminy przeznaczają o wiele większe środki finansowe w swoich budżetach na inwestycje niż przeznacza na te inwestycje powiat. Powiat jest tą jednostką samorządu terytorialnego, która jest pozbawiona dochodów. Wszyscy o tym wiemy, tak została skonstruowana reforma administracyjna.
Coś dostajecie, musicie się tym rządzić.
Dokładnie. Dostajemy subwencje na oświatę, dostajemy bardzo małe finanse na pozostałą działalność. Natomiast to jest pewne, że w miarę upływu czasu, w miarę pojawiania się nowych programów, nowych naborów, ten budżet będzie się zwiększał, bo tak jest co roku. Zaczynamy od tego poziomu minimalnego, to jest rząd wielkości 5-6 milionów na wszystko, mogę tak powiedzieć, jeżeli chodzi o drogi powiatowe. Pod koniec roku jest to już zazwyczaj kilkanaście milionów, łącznie z dotacjami, które dostajemy.
Czyli Beata Pokora, starosta powiatu radomszczańskiego, nie mija się z prawdą, mówiąc, że ten budżet będzie lepszy.
Na pewno będę lepszy. Mogę już powiedzieć o tym, że zawnioskowaliśmy o wprowadzenie do budżetu kolejnej inwestycji, bo na razie figurują tylko te, które jak gdyby rozpoczęliśmy w roku 2021. Doszła jedna Sucharskiego, poprzeczne skrzyżowanie. Natomiast dojdzie kolejna na najbliższej sesji, nie na jutrzejszej, na jednej z następnych sesji. Chodzi o przebudowę mostu w miejscowości Zagórze, bo jest już ogłoszony nabór na dofinansowanie tego typu zadań z subwencji ogólnej ministra finansów.
To w takim razie, panie naczelniku, to ile pieniędzy w chwili obecnej, koniec mamy już prawie stycznia, jest przeznaczone na inwestycje drogowe w powiecie radomszczańskim?
Gdybyśmy tak wszystko zbilansowali bez rozdzielania na poszczególne paragrafy, to mamy około 6 milionów. To jest oczywiście bardzo mało, bo wiemy, że gros tych środków to będzie przeznaczone na dokończenie przebudowy ulicy Księdza Kościuwa, którą rozpoczęliśmy jesienią 2021 roku.
Na dokończenie przebudowy przejść dla pieszych, to jest taki program Bezpieczne Przejścia dla Pieszych. Tych przejść dla pieszych mamy 13 zaplanowanych do wykonania. Część została rozpoczętych w roku ubiegłym, część rozpoczniemy dopiero za kilka tygodni. Wszystkie będą zrealizowane na wiosnę. A więc to są te głównie takie pozycje składowe, na które się składają finanse w tym tegorocznym budżecie powiatu radomszczańskiego.
To w takim razie, bo jeszcze słyszałem, że ulica chyba Krasickiego będzie w tym roku prowadzony będzie remont tej ulicy, czy nie?
Na chwilę obecną nie mamy takich informacji pozytywnych, liczymy na to, natomiast wniosek był składany w wakacje tamtego roku. Liczymy na to, że otrzymamy te środki, zobaczymy.
To tak długo się czeka na środki, bo powiedział pan, że w tamtym roku w wakacje, czyli w czerwcu był złożony wniosek.
Trwają rozmowy. Tak.
Dzisiaj mamy koniec stycznia 2022.
Bodajże w lipcu czy w sierpniu, tak. No ja przypomnę historię przebudowy ulicy Księdza Kościoła w Radomsku. Wniosek składany do Funduszu Dróg Samorządowych w sierpniu 2020, a umowa podpisana z wojewodą dopiero w czerwcu 2021, czyli 10 miesięcy.
Z czego to wynika? Spytam jak zupełny laik.
No tak długo są oceniane wnioski po naborach, tak?
Czyli z czego, no jeszcze raz zapytam, z czego to wynika? Bo jak mówi pan, że tak długo trwają badanie tych wniosków po naborach, to co jest sprawdzane? Czy tam coś, ten podmiot, który składa te wnioski, chce coś ukryć, czy nie rozumiem.
Panie redaktorze, za bardzo nie wiemy, co jest sprawdzane, bo wnioskujemy o dofinansowanie z budżetu państwa do wojewody i to służby wojewody sprawdzają te wnioski. W międzyczasie, w trakcie sprawdzania, oceniania tych wniosków nie ma żadnych informacji pośrednich na stronie internetowej, stąd no, trudno tutaj sugerować.
A są jakieś monity z waszej strony, dlaczego tak długo czekacie?
Znaczy telefonicznie dopominamy się, kiedy będzie ogłoszony werdykt, czy tam wyniki naboru, a to tylko telefonicznie.
2021 rok to był takim rokiem chyba, jeśli się mylę, to proszę mnie poprawić, że na przykład powiat musiał zrezygnować z naprawy, jeżeli chodzi o ubytki w infrastrukturze poziomej. Mam to na myśli malowanie pasów, chyba koszenie rowów. Czy podobnie zapowiada się 2022 rok, że będziecie musieli od tego odstąpić?
Panie redaktorze, poprawię, to był rok 2020.
Przepraszam, 20.
W 2020 po raz pierwszy w historii powiatu nie odnawialiśmy oznakowania poziomego.
A w 21?
W 2021 było odnawiane.
Mhm.
I w 2020 roku również nie szukaliśmy wykonawcy, który czyścił i wykonywał nowe rowy przydrożne. Tak gdyby te dwa tematy w 2020 roku były zaniechane. Ze względu na no, z brakiem środków w budżecie.
Ale to było spowodowane czym? Pieniędzmi.
Natomiast w 2021 już te czynności prowadziliśmy. Zobaczymy, jak będzie w 2022. Na chwilę obecną tych środków, bo to gdyby budżet całościowy jest podzielony na paragrafy. Te wszystkie czynności, które gdyby sprowadzają się do bieżącego utrzymania dróg, do tych podstawowych czynności. To jest taki paragraf usługi remontowe. I w tym paragrafie jest stanowczo za mało pieniążków. Mamy na chwilę obecną 2 miliony złotych, co nam wystarczy tylko na naprawę ubytków przy drogach, uzupełnienie oznakowania pionowego. I jeżeli nie będzie dotacji zwiększenia tego paragrafu, to niestety innych czynności nie będziemy prowadzić.
Czyli w 2022 roku również rowy nie będą wykaszane?
Mam nadzieję, że nie chodzi o wykaszanie, chodzi o czyszczenie, czyli odmulanie tych rowów. Na wykaszanie, czyli na letnie utrzymanie dróg mamy pieniążki, to jest takie podyktowane tym, że współpracujemy z gminami, podpisujemy stosowne porozumienia i to gminy nam to robią, my dajemy odpowiednie dotacje celowe.
Jest takie przysłowie, że krawiec tak kraje, na ile mu materiału staje, czyli rok 2022. Jeżeli by pan miał pełen worek pieniędzy, to które inwestycje powinny być w pierwszej kolejności zrealizowane w powiecie drogowe w powiecie radomszczańskim?
No właśnie jest bardzo duży nacisk kładziony jest na inwestycje, czyli na zadania, które podnoszą majątek powiatu, po pierwsze, a po drugie, na które musimy mieć dokumentację. I takich zadań jest niewiele. Z pewnością chciałbym, aby jak najszybciej została wyremontowana, przebudowana, przepraszam, fragment ulicy Krasickiego w Radomsku. Na to mamy dokumentację, to jest od skrzyżowania z...
I podobno pieniądze na tą inwestycję w tym roku będą, tak mówiła u mnie w programie Beata Pokora.
No mam taką nadzieję, że będą.
Mhm. To pan ma nadzieję.
Na to mamy dokumentację. To jest krótki odcinek, ale bardzo kosztowny, bo do wymiany jest cała infrastruktura podziemna. Życzymy sobie również, żeby przebudowana była droga Okrajszów-Kietlin, czy też Okrajszów-Blok Dobrzyce, to jest fragmentarycznie z ulicy Sikorskiego, bo to jest bardzo ważna radomska droga, która by w jakimś tam sposób odciążyła niektóre ulice w centrum miasta. Myślimy też o ulicy Piłsudskiego. To są, jeżeli chodzi o Radomsko. Natomiast jest gro zadań, które kwalifikowałyby się jako remont bez opracowania dokumentacji, czyli wykonujemy proste nakładki bitumiczne. Na pewno mieszkańcy tych miejscowości, gdzie tam byśmy to wykonali, byliby z tego zadowoleni, a znacznie prostsza procedura, znacznie mniejsze pieniądze, bo nie trzeba opracować dokumentacji. Wiadomo, że dokumentacja podnosi koszt całego zadania. Stąd takich najwięcej zadań właśnie typowałbym jako remont w postaci wykonania nowych warstw bitumicznych. Myślę, że jeśli zaryzykuję, 50% dróg do tego się nadaje.
Mhm. Panie naczelniku, zadam panu jeszcze to takie pytanie, bo dość wygląda to ciekawie, bo również reporterzy mediów lokalnych, jak i również my uczestniczymy w tym. Są takie wizje lokalne, w których uczestniczy pan, przedstawiciele zarządu powiatu radomszczańskiego, starosta powiatu, <clears throat> gdzie przyglądacie się jezdni, czyli to jest jakiś odbiór, nie wiem, techniczny. Na czym to polega? Czym to jest podyktowane? Jakie są rezultaty takiej wizyty w terenie, gdzie zatroskani samorządowcy patrzą na jezdnię, co oni oceniają? Co wy oceniacie? Co to jest?
Panie redaktorze, zapewniam, że odbiór techniczny wszystkich tych pokazywanych zadań odbył się wcześniej.
Mhm. Na zdjęciach, tak? No to co to jest?
To jest gdyby zarząd prosi mnie o wskazanie zadań, które wykonywaliśmy w terenie i w ten sposób chce się przekonać też, jak to zostało zrobione.
Mhm.
Odbiór techniczny dokonują pracownicy wydziału odpowiedzialni technicznie.
No ale co, no i po takim odbiorze w wykonaniu samorządowców to jest sporządzany jakiś protokół, jakaś notka?
Nie ma żadnego protokołu. No jest to tylko i wyłącznie wizyjna ocena wykonanych nakładek, bo tak to miało miejsce.
Mhm. A ja bym to określił inaczej. Nie wiem, czy pan się zgodzi, nie wiem, czy pan się może z tym zgodzić. To jest taki trochę zabieg PR-owski.
No to już takie polityczne tematy, już nie chciałbym ingerować w ten temat.
Rozumiem. Wracam teraz jeszcze do remontu ulicy Księdza Kościoły, bo to najważniejsza inwestycja, bardzo poważna inwestycja. Czy w chwili obecnej przebiega ona zgodnie z harmonogramem, czy już dzisiaj widać, że będą jakieś opóźnienia?
Nie możemy mówić tutaj już o opóźnieniach. Znaczy powiem od razu na wstępie tak, że jest bardzo niefortunny termin realizacji tego zadania. Powiedziałem wcześniej w wypowiedzi, że czekaliśmy 10 miesięcy na ocenę naszego wniosku. Umowa z wojewodą podpisana w połowie czerwca 2021 i dopiero podpisanie tej umowy dało nam możliwość startu z procedurą wyłonienia wykonawcy, czyli ogłoszenia przetargu nieograniczonego. Przetarg też, wyłanianie wykonawcy też trwa do 2 miesięcy. I tak się stało, że z końcem sierpnia dopiero wyłoniliśmy wykonawcę, podpisaliśmy z nim umowę.
Czyli taka inwestycja powinna rozpocząć się w marcu, w kwietniu, a nie decyzja.
Decyzja powinna być znacznie wcześniej. I mamy z końcem sierpnia umowę i wtedy wykonawca wyłoniony w drodze przetargu rozpoczyna dopiero opracowywanie projektu organizacji ruchu, bo wystąpi z wnioskiem, że chce całą Księdza Kościoła zamknąć. Kolejne półtora miesiąca trwało, czy niemalże 2 miesiące trwało uzgadnianie tego wszystkiego w projekcie organizacji ruchu z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad w Łodzi. To nie są proste tematy, doświadczyliśmy właśnie ostatnio tego. Stąd dopiero tak późny start tego zadania, był to 4 listopada. Zdawaliśmy sobie sprawę, że rozpoczniemy pracę i w pewnym momencie je przerwiemy, bo nam na to warunki atmosferyczne nie pozwolą.
W chwili obecnej trwają, czy nie?
Nie, w tej chwili są przerwane. Planowane było wznowienie od tego poniedziałku, no niestety pogoda pokrzyżowała plany. Te prognozy długoterminowe no niestety nie sprawdzają się tak, jakbyśmy tego sobie życzyli. Co do tej pory zostało wykonane? Rozebrana stara konstrukcja nawierzchni, wykorytowana podbudowa i podłoże. I zostały już wykonane dwie, trzy dolne warstwy konstrukcyjne, a więc stabilizacja cementem, dolna podbudowa tłuczniowa i górna podbudowa bitumiczna. To pozwala na tyle mieszkańcom złagodzić te uciążliwości, że już mogą w miarę twardej podbudowie się poruszać i przechodzić z jednej strony ulicy na drugą.
A kiedy ma być zakończenie tej, planowe zakończenie tej?
Planowe zakończenie to jest 11 miesięcy od dnia podpisania umowy, czyli wypada nam to w połowie lipca 2022 roku.
Powiedział pan, że nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, że to musi się planowo zakończyć?
Raczej firma jest prężna, duża firma, także nie, na chwilę obecną
Ale mam obiektywne środki, biorąc pod uwagę na przykład atmosferyczne, które mogą zaburzyć ten cykl, prawda?
To znaczy, no nie sądzę, żeby zima taka, która nie pozwala prowadzić tego typu pracy, była jeszcze w marcu czy w kwietniu. Być może styczeń, luty.
Czyli teraz w tym czasie nadrobią.
Natomiast wydaje mi się, że tak, najtrudniejsze zostało już wykonane za nami, czyli wszystkie przekładki instalacji podziemnych, które miały być przełożone. Trwa jeszcze montaż oświetlenia, kabla oświetlenia ulicznego. Natomiast najgorsza jest to rozbiórka i te roboty ziemne, to jest najbardziej pracochłonne i uciążliwe dla mieszkańców, zaznaczę.
Czy macie jakieś sygnały, czy pan ma jakieś sygnały jako naczelnik Wydziału Utrzymania Dróg w powiecie radomszczańskim, że jakieś dodatkowe pieniądze, czy które będziecie się starać, popłyną do starostwa, popłyną do powiatu radomszczańskiego z Polskiego Ładu?
To znaczy liczę na ten drugi nabór Polskiego Ładu, bo wszyscy wiemy o tym, że w pierwszym no, wypadliśmy bardzo skromnie.
W pierwszym nie był. Mhm.
Z trzech wniosków tylko jeden i to ten najmniejszy na zadanie w miejscowości Bożykowa. 28 grudnia na stronie Urzędu Wojewódzkiego ukazał się nabór w drugiej turze. Możemy ponownie składać trzy wnioski do 15 lutego, więc w tym okresie będziemy składać wnioski. Mamy obiecane, że dwa wnioski będą dotyczyły dróg powiatowych.
A kto to panu obiecał?
Starosta powiatu radomszczańskiego, że dwa wnioski będą dotyczyły dróg powiatowych. Myślę, że część z tych dróg, o które wnioskowaliśmy w pierwszym naborze, pojawi się ponownie w drugim, ale konkretnie jakie to będą, no to jeszcze decyzja nie zapadła.
To będziemy czekać z utęsknieniem, jak wypadnie powiat radomszczański w drugim rozdaniu z Polskiego Ładu.
No to tak jak powiedziałem, 15 luty to jest składanie wniosku, natomiast kiedy będzie decyzja, które powiaty czy które gminy otrzymały, no trudno powiedzieć.
Bardzo dziękuję panu za przybycie, za rozmowę.
Dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Program Staszczyk Niezależnie na portalu radomsko24.pl w każdy poniedziałek, środę i piątek o 19:45. Zapraszam. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dobranoc.